Poczekamy jeszcze z dwie minuty, może ktoś jeszcze się pojawi. Ja jeszcze zapytam, czy mnie dobrze widać i dobrze słychać. Jeżeli mogłabym prosić o informację, to będę wdzięczna. O, super, dziękuję. O, widzę, że uczestników jest coraz więcej, więc niebawem będziemy zaczynać. Jeszcze poczekamy niecałą minutę i będę mogła rozpoczynać webinar. Oczywiście zachęcam też do zadawania pytań w trakcie webinaru. W prawym dolnym rogu właśnie jest możliwość napisania wiadomości. Dobrze, myślę, że już możemy ruszyć z webinarem. Bardzo mi miło jest to więc Państwa powitać już oficjalnie na webinarze dotyczącym finansów w praktyce indywidualnej. Ja nazywam się Marika Kostrzewska, pracuję w dziale Customer Success. Razem ze mną jest pani Aleksandra Cieślik, pracująca w dziale Customer Experience, i Ola będzie odpowiadała na Państwa pytania właśnie w trakcie webinaru. Podczas tego webinaru będziemy poruszać cztery zagadnienia. Pierwsze dotyczy zmniejszenia kosztów, drugie wsparcia recepcji, bo wiadomo, zaoszczędzony czas to są zaoszczędzone pieniądze. Trzy sposoby na zwiększenie przychodów, to jest kolejne zagadnienie i ostatnie, które jest bardzo ściśle połączone ze zwiększeniem przychodów, czyli poprawa wizerunku. Zacznijmy sobie od tego pierwszego, czyli jak zmniejszyć koszty prowadzenia praktyki. Na pewno mogą się Państwo poniekąd ze mną zgodzić, że największym takim kosztem właśnie dla osób prowadzących działalność no, w zakresie medycznym, czyli tutaj gabinet lekarski, jest to utrzymanie gabinetu i między innymi chociażby właśnie czynsz, środki dezynfekujące, rozdysponowanie segrega- czy segregacja odpadami, w ogóle nawet generalnie wywóz śmieci, tak, czy też właśnie tych odpadów medycznych, no, są to koszty, które no, w skali miesiąca, roku naprawdę dają w kość. W związku z tym to, co my jesteśmy w stanie Państwu gdzieś tam podpowiedzieć, to to, żeby po pierwsze dzielić aktualny gabinet z innymi specjalistami. Można oczywiście dzielić ten, w którym Państwo aktualnie przyjmują, można się dzielić oczywiście na dni, na godziny, natomiast można też wyszukać nieco tańszy gabinet w innej lokalizacji. I też od razu podkreślam, że nowa lokalizacja nie oznacza, że też tych pacjentów będzie mniej. Wręcz przeciwnie, może się okazać, że to będzie strzał w dziesiątkę, ponieważ nowa lokalizacja, do której jeszcze Państwo się nie przyzwyczaili, być może przyprowadzi nawet więcej nowych pacjentów, a może uda się znaleźć w jeszcze lepszej lokalizacji za tańsze pieniądze. No i trzecia opcja to jest wynajem jednego z gabinetów w placówce medycznej i faktycznie bardzo często spotykam się z takimi ogłoszeniami na stronach W W W placówek medycznych, gdzie jest właśnie informacja zachęcająca specjalistów do zgłaszania się do kontaktu właśnie w celu podnajmu takiego gabinetu w placówce. No i takie czwarte rozwiązanie to jest połączenie pierwszego i drugiego rozwiązania, czyli dzielenie gabinetu, ale tańszego z innymi specjalistami, więc można jak najbardziej z tego skorzystać. Jeszcze tak dodam, że te wszystkie zagadnienia, które będziemy poruszać i, i te sposoby może nie są super odkrywcze, natomiast na pewno skorzystanie z nich w kontekście takim hybrydowym całościowo i, i korzystanie z nich w sposób regularny mogą Państwu jak najbardziej przynieść korzyści, bo w prostocie jest siła i warto też o tym pamiętać. Regularność w kontekście właśnie e, tych działań, o których będę, będę dalej mówiła, jest bardzo istotna. Przejdźmy sobie płynnie do drugiego sposobu. Są to konsultacje online. No i przede wszystkim, jak można zredukować koszty właśnie wdrażając konsultacje online? Przede wszystkim, no chociażby w tym samym czasie, kiedy inny specjalista będzie korzystał ze współdzielonego gabinetu, Państwo w tym czasie nie tracą czasu, nie tracąc czasu realizują konsultacje właśnie w formie zdalnej, z domu, co też pozwala na zaoszczędzenie pieniędzy w kontekście braku konieczności wydawania pieniędzy na dojazd do gabinetu, czy też obsługi pacjenta, czy dezynfekowania tego gabinetu po konsultacji. I właśnie w kontekście dezynfekcji ważne jest też to, że powiedzmy, mają Państwo konsultację dwudziestominutową, No i dziesięć minut należy doliczyć jeszcze na dezynfekcję, więc generalnie po dwóch takich konsultacjach te dwadzieścia minut zaoszczędzone zamiast na dezynfekcję można właśnie poświęcić już na trzecią konsultację. Więc faktycznie te mm, oszczędności rosną. No i oczywiście wygoda. Ja jako pacjent, tak, bo też miałam okazję skorzystać właśnie z konsultacji zdalnych, osobiście byłam bardzo zadowolona z przebiegu konsultacji, ponieważ no, prawdopodobnie z dojazdem, z powrotem, z rejestracją w, w recepcji zajęłoby mi około półtorej godziny samo przeprowadzenie konsultacji jakby łącznie. Natomiast no, ja praktycznie zalogowałam się na komputer i, i mogłam sobie wziąć udział właśnie w konsultacji zdalnej. Także ja jako pacjent mogę oczywiście ze swojego doświadczenia powiedzieć, że tak, byłam zadowolona i chętnie na pewno będę korzystała z tego rodzaju konsultacji w przyszłości. Trzeci sposób to zakupy hurtowe. Na wielu stronach różnych sprzedawców widzimy, że przekraczając, robiąc zakupy, osiągając określoną kwotę, możemy otrzymać darmową dostawę. I to jest jeden, może niewielki, ale zysk. Drugą opcją oczywiście są zakupy hurtowe, łącząc je z innymi specjalistami w okolicy. W związku z tym można liczyć na dodatkowy rabat od sprzedawcy, czy też łatwiej nawet wynegocjować jakiś rabat. I tutaj też zachęcam do takiego aktywnego pytania sprzedawców, czy można właśnie na ten rabat liczyć. Możemy stosować, wiadomo, że to jest prosta podpowiedź i stosujemy, niektórzy stosują ją, ale bardzo często też zapominamy po prostu o tym, że sprzedawca to też człowiek, można z nim po prostu negocjować warunki. No i też współdzielenie kosztów właśnie gabinetu i między innymi właśnie te środki dezynfekujące, środki jakieś czyszczące, tak, no bo jednak trzeba czyścić gabinet, więc i, i nie wiem, osoba sprzątająca, no i praca recepcji. Jedna osoba na recepcji może obsługiwać pacjentów, czy też realizować właśnie zamówienia i jednego, i drugiego specjalisty, którzy korzystają z tego gabinetu. No i właśnie płynnie, z, jeśli chodzi już o recepcję, przechodzimy sobie do tego, w jaki sposób, w jaki sposób można wesprzeć pracę recepcji. No i my serdecznie zachęcamy do tego, żeby zapisy na wizytę już przenieść bezpośrednio do internetu, zachęcić samego pacjenta do tego, żeby on sam już zapisał się na wizytę, czy nawet skorzystał z przekładania, jakby z opcji przełożenia na inny termin, jeżeli ten, na który się zapisał, nie odpowiada. Co jest też ważne, to to, żeby iść w stronę social mediów, czyli tam, gdzie właśnie teraz jest bardzo dużo już potencjalnych pacjentów, przede wszystkim Facebook, Instagram, strona W W W, zaimplementować widget na, czy na Facebooku, czy właśnie na stronie W W W, który przekieruje pacjenta do zapisu przez znanego lekarza. No i oczywiście na Instagramie można zamieścić link, także tu śmiało idziemy właśnie w kierunku tym marketingowym, internetowym.
My też jako znany lekarz w naszym narzędziu Państwu proponujemy i, i dajemy możliwość wysyłki powiadomień do pacjenta, do Państwa o nadchodzących wizytach, czy też prośbę o udzielenie opinii po odbyciu takiej wizyty. W związku z tym już też oszczędzamy czas, zamiast no, osoba pracująca na recepcji dzwonić do pacjenta, potwierdzać wizytę i no, inwestować w to parę minut na jednego pacjenta, można oczywiście zaoszczędzić ten czas i pracownik recepcji może na przykład już zająć się takimi niezbędnymi zadaniami, czy na przykład zarządzanie właśnie zamówieniami, tak jak tutaj jest napisane, czy fakturami, ale nawet działanie w kontekście kampanii marketingowych, które też proponujemy, jeśli korzystają Państwo z naszych narzędzi, więc jak najbardziej osoba pracująca na recepcji może iść też w kierunku właśnie marketingowym i, i gdzieś tam w kierunku właśnie pacjenta. Kolejnym takim, kolejną taką funkcjonalnością, do której skorzystania zachęcam, to jest Google Moja Firma. To jest wizytówka, która pozwala na to, że jeżeli pacjent wpisuje sobie daną specjalizację w wyszukiwarkę Google, a Państwo mają tę wizytówkę z lokalizacją, to pacjentowi wyświetli się, że w okolicy właśnie taki specjalista jest, czyli Państwo. No i teraz tak, czy ta wizytówka ma jeszcze jakieś dodatkowe korzyści? Ma. W momencie, kiedy połączą Państwo wizytówkę z kalendarzem w znanym lekarzu, pacjent nie tylko zobaczy, że ma w okolicy specjalistę, którego potrzebuje, którego szuka, może się od razu też na taką wizytę zapisać, więc to jest, no, myślę, że bardzo duża korzyść. Widget. Generalnie widget to jest to, o czym przed chwilą wspomniałam. On wpływa na to, że udostępniamy sobie możliwość zapisu na wizytę na stronie W W W. Ja też Państwu pokażę, w jaki sposób ta opcja wygląda na innych, na, na jednym z, z profili, z jednych, jednej ze stron internetowych placówki. Widzimy, że są udostępnione terminy, widzimy, że jest przycisk umów wizytę i praktycznie klikając w tę wizytę można przenieść się do znanego lekarza bądź jeszcze na tej stronie dokonać zapisu na wizytę. Więc pacjent, który znajduje się na Państwa stronie internetowej, no nie zostanie jakby pozostawiony samemu sobie, tak? I, i nie zostanie jakby przekierowany na jakby konieczność szukania innego specjalisty, bo skoro jest już na tej stronie internetowej, no to warto go już przekierować bezpośrednio fizycznie do gabinetu po prostu. Kolejnymi takimi narzędziami, funkcjonal-, funkcjonalnościami, które na pewno się przydadzą w mediach społecznościowych, to jest przycisk do umawiania wizyt i tu też Państwu pokażę, udostępnię właśnie jedną z kart przeglądarki, ponieważ my mamy na stronie znanego lekarza coś takiego jak instrukcję dodawania właśnie przycisku na Facebooku.
I to wygląda właśnie w taki sposób. Te linki zostaną Państwu przysłane z instrukcjami po zakończeniu naszego webinaru, więc na pewno będą Państwo mogli skorzystać z nich w kontekście już dodawania tego przycisku na stronę na Facebooku. No i przycisk ten też przekierowuje właśnie do znanego lekarza, gdzie pacjent znowu zostaje właśnie przekierowany już bezpośrednio do Państwa gabinetu, zachęcony do tego, że skoro jest na Państwa profilu, może od razu zapisać się na wizytę. Zdjęcie profilowe i zdjęcie w tle. Tutaj w tym kontekście oczywiście zdjęcie profilowe wiemy, co to jest, bo to są po prostu Państwo, Państwa aparycja, uśmiech, oczywiście Państwa zdjęcie. Natomiast zdjęcie w tle, no tutaj zachęcam do tego, aby jeżeli Państwo mają swoje logo, to żeby właśnie takie zdjęcie z logo w rozciągłości stworzyć i dodać na profilu i w znanym lekarzu, i na profilu na Facebooku. Mogą Państwo oczywiście skorzystać z naszych gotowych marketingowo e, grafik, więc my wyślemy oczywiście linki do pobrania. No i też zachęcam do tego, że mogą Państwo stworzyć samodzielnie też taką grafikę, korzystając z narzędzia Canva. Tutaj poprosiłabym Olę, żeby napisała nazwę dokładną, to jest Canva przez C i przez V, więc nie jest to trudna nazwa, ale oczywiście lepiej, o super, dziękuję bardzo. No i trzecią opcją to jest post przypięty, czyli piszemy standardowy post na Facebooku i przypinamy po prostu, aby trzymała, trzymał się ten post u góry strony. I opcja czwarta, autoresponder, to jest bardzo duża korzyść w kontekście potencjalnych pacjentów, użytkowników, którzy są raczej nocnymi markami i oni mogą napisać do Państwa wiadomość na Facebooku, na przykład, że chcieliby uzyskać informacje na temat ceny danej wizyty albo czy są dostępne terminy. No i wtedy wychodzi już naprzeciw automatyczna odpowiedź, którą oczywiście Państwo samodzielnie mogą edytować, jeśli chodzi o treść. Ja zachęcam, żeby oczywiście odpowiedzieć tam na najczęściej zadawane pytania, na przykład cena takiej konsultacji, bądź dodanie też linku bezpośrednio kierującego do znanego lekarza, zachęcając do zapisu. I już taki pacjent nie szuka dalej innego specjalisty, który być może taki autoresponder ma, bądź odpisze mu powiedzmy o dwudziestej trzeciej, a trafi już bezpośrednio do Państwa do gabinetu. Więc uważam, że taka korzyść jest no, bardzo duża. I już do tej przedostatniej, do, do tego przedostatniego zagadnienia idziemy, czyli w jaki sposób można zwiększyć przychody z prowadzenia gabinetu. I takie trzy sposoby.
Pierwsze to jest, no to, o czym już wcześniej wspomniałam, konsultacja online. No i teraz tak, patrzyliśmy na to pod kątem właśnie zmniejszenia kosztów, ale też właśnie spójrzmy na to pod kątem zwiększenia przychodów, czyli przede wszystkim to, że jeżeli Państwo włączą konsultacje zdalne, to one mogą być realizowane nie tylko w danym mieście, w tym gabinecie, tylko mogą się Państwo kontaktować i pacjenci z całej Polski, nawet ze świata, mogą się Państwo kontaktować. W związku z tym te konsultacje trafiają Państwo do, tak na dobrą sprawę, no, całego świata, jeżeli tylko pacjenci mówią w tym samym języku co Państwo. Także, także no, jest tu szersze na pewno grono pacjentów, do których mogą Państwo się zwrócić. No i ogromne ułatwienie, to jest ogromna korzyść dla osób, które mają problemy z poruszaniem się, tak jak tutaj widzimy, czy właśnie osoby z niepełnosprawnościami, czy kobiety w ciąży, które mają problemy właśnie z poruszaniem się, albo osoby z małymi dziećmi, które no nie mogą akurat tego dnia e, przemieszczać się, czy właśnie nawet konsultacje w niestandardowych godzinach pracy, czyli nawet w święta można zarezerwować, no nawet, nie wiem, powiedzmy jeden, dwa terminy w święto czy w weekendy, tak aby właśnie odpowiedzieć tym pacjentom, którzy właśnie w tym czasie będą szukali na cito no, wizyty u danego specjalisty. Także im, im więcej takich dodatków, jeśli chodzi o, o godzinę, no to na pewno więcej potencjalnych pacjentów. Drugim sposobem to tutaj zachęcam serdecznie do tego, żeby obserwować ruch pacjentów, ale też działania konkurencji, czyli tutaj musimy trochę poobserwować, ponieważ na pewno są godziny, w których no, tych pacjentów, ten ruch pacjentów jest trochę mniejszy, więc tutaj warto sobie zebrać taką grupę godzin i w tych godzinach udostępnić możliwość konsultowania czy też realizowania usług w trochę mniejszych cenach. I oczywiście zachęcamy do tego, żeby przekazać kampanią informacyjną, marketingową takie informacje pacjentom, bo być może ten pacjent, który no niekoniecznie chciał zrezygnować z pracy w tych godzinach, nie chciał brać wolnego, teraz zachęcony możliwością zaoszczędzenia pewnej kwoty, chętniej się w tych godzinach pojawi. Udostępnione godziny na już, czyli bardzo wielu właśnie pacjentów, tak jak przed chwilą też mówiłam, szuka właśnie terminu na dzisiaj jeszcze, ponieważ no, ma akurat dzisiaj czas, akurat, nie wiem, okazało się, że, że, że nie wiem, plany się zmieniły, więc chętnie na dzisiaj jeszcze się umówi. W związku z tym warto, nawet jeżeli mają Państwo te terminy wypełnione danego dnia, to warto zastanowić się nad chociaż jednym terminem, jedną taką luką, którą można wprowadzić nawet dwadzieścia minut, tak, czy trzydzieści minut, żeby tę konsultację jedną przeprowadzić i udostępnić ten termin. No i w tym samym kontekście aktualizacja, dostępność kalendarza, warto cały czas właśnie wprowadzać zmiany na bieżąco, jeżeli do takich dochodzi. Warto też pamiętać o tym, żeby wprowadzać zmiany, jeżeli się okaże, że dany pacjent no, chciał zrezygnować z wizyty, żeby jak najszybciej tę lukę wypełnić. No i my też dajemy Państwu takie narzędzie. Jeżeli dany pacjent rezygnuje ze swojej wizyty, wysyłamy wiadomości do następnych pacjentów, tak aby mogli uzupełnić tę lukę, a inny pacjent w następną lukę szybciej się na pewno trafi niż tego samego dnia, prawda? No i oczywiście ostatnia też opcja to praca w innych gabinet-, w innych godzinach niż większość specjalistów i to jest też prawda, to jest właśnie ta obserwacja konkurencji, czyli wychodźmy naprzeciw pacjentom w innych godzinach niż te, w których standardowo mają dostępne u innych specjalistów, bo kierujemy się do pacjentów, którzy no być może nie zrealizowali takiej właśnie konsultacji, ponieważ nie odpowiadają im godziny przyjęć. I trzeci sposób, no tutaj już relacje z pacjentami, z czym też wiąże się bezpośrednio ostatnia, ostatnie zagadnienie, czyli zwiększenie jakby nawet tych kampanii, tak, przypominających o wizytach profilaktycznych, o tym, że warto wykonać niezbędne badania, czy dla pacjentów, którzy na przykład w ciągu ostatniego miesiąca byli na wizycie, warto przypomnieć, że może trzeba skorzystać z konsultacji już, czyli z kolejnej wizyty, więc takie kampanie tutaj oczywiście, jeżeli już osoba pracująca na recepcji ma ten czas zaoszczędzony poprzez użycie naszych rozwiązań, no to może taką kampanię napisać, wysłać. Warto też oferować właśnie pakiety wizyt. Bardzo często się z tym spotykam i też warto o tym powiedzieć, ponieważ na przykład konsultacja ginekologiczna plus cytologia plus U S G piersi, zamiast łącznie, tak, gdyby osobno liczyć każdą kwotę, na przykład wychodzi pięćdziesiąt złotych taniej, więc warto się zastanowić nad wprowadzeniem takich pakietów albo właśnie programu poleceń, czy też jeżeli jedna osoba poleci i druga osoba skorzysta z takiej wizyty poleconej, to żeby te dwie osoby na przykład dostały pięć procent zniżki, albo na przykład wiadomość z kampanii es em esowej, jeżeli przyjdzie osoba na konsultację i pokaże w recepcji tego es em esa, ma pięć procent zniżki. Także już tutaj marketingowo zachęcamy do działania. No i relacją z pacjentami, relacja z pacjentami wiąże się bezpośrednio już z poprawą wizerunku i do tego sobie płynnie przejdziemy.
I tutaj mówimy o tym, że faktycznie poświęcając dwanaście minut trzy razy w tygodniu, są w stanie Państwo zadbać o to, aby profil na znanym lekarzu, czy na Facebooku, na Instagramie był zadbany, czyli my zachęcamy, żeby profil na znanym lekarzu był uzupełniony w dziewięćdziesięciu procentach, dziewięćdziesięciu pięciu procentach minimum. Oczywiście sto procent jak najbardziej też zachęcamy do tego. Wa-, ważne jest też to, aby na bieżąco wprowadzać wszystkie informacje, czyli te na przykład, które no, dotyczą bezpośrednio właśnie pandemii, czyli na przykład jakie środki bezpieczeństwa Państwo stosują i do jakich środków bezpieczeństwa Państwo zachęcają pacjentów, tak? Czyli dezynfekcja przed wejściem do gabinetu, czy też stosowanie właśnie maseczek i tak dalej, i tak dalej. Druga, drugi punkt to też jest no, odpowiadanie na opinie. My cały czas zachęcamy, troszeczkę jak zdarta płyta, bo faktycznie działanie na opiniach jest bardzo ważne, z tego względu, że jest to kontakt z pacjentem, bezpośredni praktycznie i to jest pozostawienie takiego dobrego, no, takiego dobrego, dobrej pamięci o specjaliście, czyli jeżeli ja jako pacjent napiszę opinię, a lekarz mi odpowie, że dziękuję za tę opinię, to ja jako pacjent czuję się doceniona i ja chętniej wrócę do takiego pa-, do takiego lekarza. No i budujemy tym samym też oczywiście relacje z pacjentem, skracamy dystans, więc to wszystko ma bardzo duże przełożenie na relacje właśnie z pacjentem i jego powrót do gabinetu, czy nawet polecenie danego specjalisty innym osobom, a poczta pantoflowa wiemy, że jest też dosyć istotna. No i oczywiście e, jeśli chodzi o kontakt z pacjentem, to też muszę wspomnieć o sekcji właśnie pytań i odpowiedzi. Jest takie miejsce, gdzie właśnie pacjenci na naszej stronie mogą wpisywać, określając specjalistę i rejon, w którym chcą zadawać te pytania. No i oczywiście do Państwa jest wysyłana wiadomość mailowa, że takie pytanie wpadło i zachęcamy do odpowiedzi. No i teraz tak, jak Państwo odpowiedzą na, te, na to pytanie, budują Państwo zaufanie z pacjentem, znowu skracają Państwo dystans i tworzą Państwo wizerunek profesjonalisty, eksperta, więc no, tworzymy wyższe prawdopodobieństwo, że pacjent, który zwrócił się z tym problemem, e, przyjdzie bezpośrednio do Państwa gabinetu, więc to jest kolejne narzędzie, w którym mogą Państwo pozyskiwać pacjentów po prostu. E, no i ostatnie, czyli synchronizacja profilu i nie tylko w kontekście Facebooka, ale właśnie Google, moja firma, wstawianie linków na Instagramie, podpięcie posta, czy widgety na stronę internetową, to są takie elementy, które pomimo tego, że nie wymagają jakiegoś dużego zaangażowania, mogą w kontekście najbliższych miesięcy przynieść naprawdę fajne korzyści, więc chciałabym, żeby Państwo o tym również pamiętali. Mają Państwo też możliwość kontaktu z nami jako opiekunami, więc tutaj serdecznie zachęcam do, do tego, do skorzystania z tego. W związku z tym my też podpowiemy, co i jak, gdzie zaimplementować, jeśli chodzi o połączenie właśnie ze znanym lekarzem.
No i ja też chciałabym już tak na sam koniec powiedzieć, że te jakby wprowadzenie wszystkich elementów, czyli każde z tych sposobów, jeżeli Państwo wdrożą, czyli wystarczy, że dadzą sobie Państwo na przykład miesiąc lipiec na wdrożenie tych wszystkich podpowiedzi z webinaru i proszę mi wierzyć, że to na pewno przyniesie Państwu fajne korzyści. No i przede wszystkim ta regularność, o której też mówiłam na początku, jeżeli będą Państwo regularnie zwracać uwagę na to, żeby uzupełniać informacje, aktualizować terminy, dodawać jakieś nowe, dodatkowe, działać chociaż w jakiś weekend i, i odpowiadać na opinie, działać w pytaniach i odpowiedziach, także to są te elementy, w których no, należy działać regularnie, żeby przyniosło to korzyści. No a my w Państwa wierzymy, no bo, no bo po prostu wiemy, że, że, że Państwa na to stać, są Państwo w stanie te, te, te elementy wprowadzić. I co? No i teraz tak, ja zajrzę sobie w pytania, bo widzę, że chyba Ola na wszystkie odpowiada. Tak, pan Jerzy napisał, gdzie w wizytówce Google mogę dodać link do umawiania wizyt. O, i tutaj widzę, że chyba nie ma na to odpowiedzi, to ja odpowiem. Przypnę to pytanie. O, chyba nie mogę. No dobrze, w każdym razie odpowiem, gdzie w wizytówce Google można dodać link do umawiania wizyt. Tutaj zachęcam do kontaktu z opiekunem, z tego względu, że my się tym zajmiemy, potrzebujemy tylko Państwa zgodę. W związku z tym to też jest w instrukcjach, także my wyślemy ten link Państwu po webinarze. I tam klikając w link będzie mógł Pan taką zgodę wyrazić i u nas specjaliści też się tym zajmują, także, także wesprzemy Państwa w tym zakresie. I widzę, że tutaj... A, już Pan dodał. Okej, super, dobrze. To co, widzę, że nie mamy już więcej pytań. Pozostaje mi Państwu podziękować za udział. Dziękuję też za pytania, bo te pytania zawsze no, są mile widziane i, i dlatego do nich, do ich zadawania zachęcamy. Dziękuję za udział. Wyślemy Państwu podsumowanie po webinarze, dodamy najważniejsze linki i dziękuję też Oli za to, że pomagała w odpowiadaniu na pytania. Także dziękuję Państwu jeszcze raz i życzę przyjemnego popołudnia i udanych działań w zakresie wszystkich elementów, o których mówiłam. Pozdrawiam serdecznie i do widzenia.